Ogólnie tak, byłam na podwórku, tylko przez przypadek mi się skasowało audio, teraz jestem sobie w domu. A tamto audio nagrywałam w czwartek, o ile się nie mylę. <clears throat> Więc taki... A teraz sobie siedzę w domu i jest niedziela. Ale tak, miałam wtedy zdarte gardło. Ciekawe dlaczego.
Muszę trzymać blisko telefon, bo tak jak mówię, mam wyczerpane gardło, ale jakbyście nie zauważyli, zagrywa, nagrywam jeju. Robię ten filmik dość długo po tym, wiecie, yy, o mnie i pomyślałam, że może zrobię filmik tak jak moja yy, zwariowana
I upośledzona. Przepraszam cię bardzo.
przyjaciółka dała mi pomysł. Zrobię takie kilka faktów o mnie. Po tytule będziecie wiedzieć ile. Dobra, chyba będę raczej przechodzić do omawiania, no.
Okej, pierwszym faktem o mnie jest to, że takim moim teraz zmieniło się trochę u moich crushów, więc wam powiem. Takim moim top jeden, takim wiecie, naj, największym crushem jest Artur, czyli Anglia. Drugi, mam metr sześćdziesiąt cztery wzrostu, jestem niska. Trzeci, mój ulubiony kolor to różowy, niebieski, biały, czarny i zielony, ale chociaż lubię też czerwony, żółty, fioletowy. Dobra, długo wymieniać, ale tak najbardziej to właśnie te cztery, na, te pięć pierwszych kolorów, czyli różowy, niebieski, biały, czarny i zielony. Czwóreczka. W szkole jestem bardzo cicha, a poza nią gadam i gadam i się nie mogę wygadać. No jakoś tak jest. W szkole za bardzo nie mam z kim gadać, a już na poza szkołą to mam więcej osób, z którymi rozmawiam i jakoś tak wyszło. Okej, piąty punkt to trenuję szermierkę od czterech lat od października i powiem, że <clears throat> bardzo mi się podoba ten sport i jakbyście chcieli jakiś odcinek, to bym mogła Wam trochę opowiad- poopowiadać o szermierce, co, jak. Szósteczka. W szkole jestem najlepsza z informatyki, matematyki, historii, jestem też dobra z plastyki, z techniki, ogólnie takich przedmiotów. Z W F u też jestem dobra, ale no W F się aż tak bardzo nie liczy, więc no. Siedem. Nie rozumiem angielskiego, ale to w takim znaczeniu po prostu tak jakby umiem się z kimś dogadać, ale nie umiem za bardzo używać, nie wiem kiedy używać jakiego czasu i po prostu ciężko mi się uczy różnych słówek z angielskiego, nie umiem wszystkich form czasowników nieregularnych, na zasadzie załóżmy forget, forgot, forgotten, coś na zasadzie tego. Te trzy formy Po prostu nie wszystkie umiem. Ósemka, ubieram się y, tak na zasadzie trochę sportowo, trochę luźno, czasami nawet modnie, ale to naprawdę czasami. Y, elegancko zdarza mi się ubierać, ale to jak już na jakieś szczególne okazje, na przykład zakończenie roku. Dziewiątka, rysowanie to moje hobby, tak jak czytanie mang, oglądanie anime, o, robienie origami, granie na komputerze, granie na jednym z instrumentów, o którym później powiem, na Pinterestie, na którego serdecznie Wam op-, Was zapraszam, link macie w opisie na mojego Pinteresta. Mam taki otóż folder. Tutaj macie zdjęcie z moją nazwą. Najczęściej szukam y, zdjęć i te wszystkie, co były u Anglii, to są właśnie z Pinteresta. I pisałam taką książkę dla siebie, ale zmieniłam telefon i oczywiście nie zapisałam sobie tej książki, bo po co? Będę pisać ją jeszcze raz. Mam nadzieję, że trochę lepiej mi wyjdzie. Yy, dwunastka. Ulubiona gra na komputer to The Sims cztery. Jakoś tak przypadła mi do gustu. Po-, powiem tak, najlepsza gra to Minecraft, pamiętajcie. Następny punkt, trzynasty. Mam dwie byfyfy i pierwszą, y, którą pozdrawiam, jest ona fanką Hiszpanii. Przy okazji będziecie mieć, y, tutaj daję Wam od razu dwie nazwy, dwie nazwy, jak i w opisie też będziecie mieć te nazwy do mojego tik-, do mojego TikToka i TikToka właśnie mojej przyjaciółki. Ją poznałam w wieku pięciu lat. I druga to Ash, Ashley aka Ashlyn. I poznałam ją rok lub dwa lata temu, nie pamiętam dokładnie, ale poznałam ją właśnie na szermierce. I Ciebie też pozdrawiam, Ashlyn. czternasty mam telefon Huawei P dziesięć Lite. Jakby kogoś to interesowało. Piętnastka, moje ulubione filmy to Harry Potter, Hobbit, Władca Pierścieni, Sherlock Serial, Ostwind, Assassin's Creed, cała seria. Wiem, że to nie są aż takie filmy, filmy, tylko one mają po kilka części, no ale właśnie naj-, najbardziej mi takie przypadają do gustu, a takie pojedyncze też mam niektóre, ale to dużo by było wymieniać. szesnasty najprawdopodobniej pojadę z Ashlyn na Pyrkon do Poznania w dwa tysiące dwudziestym roku i będziecie mogli się ze mną spotkać, ale jeszcze bliżej wyjazdu Wam podam, czy na pewno będę, czy nie. I będę przebrana za, jak pojadę, to będę przebrana za Litwę, a Ashlyn będzie przebrana za Najogrecję. siedemnaście. Czytam teraz, oprócz Hetalii, czytam jeszcze Sword Art Online, w skrócie S A O. I po-, powiem tak, jest totalnie zagibiste. Jeżeli lubicie książki, w których akcja y, opiera się na M M O R P G, jeżeli nie wiecie, to tutaj macie wytłumaczenie. Bardzo polecam. I manga, i anime dla mnie jest bardzo fajna. Jest zagibista.
Tak samo Hetalia. Ale wiadomo, że Hetalia jest zaglibista i zafelista. osiemnaście. Dużo osób uważa, że jestem zabawna i bekowa, pomimo że według mnie nie zawsze jestem, ale opowiem Wam, co było na treningu mentalnym. Pani na treningu mentalnym powiedziała, dała nam takie zadanie, że powie, co, powie coś i kładziemy rękę na ramieniu osoby, która spełnia ten warunek. Pierwsze, co pani powiedziała, osoba, która jest najśmieszniejsza w grupie. Większość położyła na mnie rękę, ja się tak zdziwiłam w ogóle, ja tak dużo osób położyło na mnie. I po prostu bardzo miło mi się zrobiło i przy okazji pozdrawiam wszystkich moich znajomych, jeżeli to oglądacie. A przy okazji też yy, pozdrawiam wszystkich widzów i dziękuję za to, że pisze, piszecie, że mam słodki głos, ale nie wiem, nie wiem co w nim jest, ale okej. Dziewiętnastka, będę miała tablet graficzny Wacom Intuos S pistacjowy. Tutaj macie ogólnie zdjęcie i jak będę go miała, to będę nagrywać openinga. I ostatni, dwudziesty, umiem grać na keyboardzie, na przykład Beethovena Für Elise, Marekaida Chukyu
ねえねえパパワインをちょうだい。ねえねえママ、ねえねえママ、昔に食べたボロネーゼのあの味が忘れられないんだ。丸書いて地球、丸書いて地球、丸書いて地球、僕ヘタリア。丸書いて地球、じっと見て地球、ひょっとして地球、僕ヘタリア。ああ、一筆で見える素晴らしい世界。長靴で乾杯なヘタリア。
Undertale, Misty Mountains, Cold
Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day to find our long forgotten gold.
Shire.